O, idzie, idzie, idzie w kotwicę.
Nie mogę oddalić bardziej.
No, spokojnie. Taki szczupaczek. Taki koło dwójki. Trzymaj teraz podbieraczek. I bierz go. Super.
Dobra.
No, trzymaj.
Trzymasz?
Mhm.
No to jest twój.
No, tak jak mówię, szczupaki tu siedzą.
No. No ładny już.
<laughs> Szczupaczek zacięty.
No widzę, za oko? Nie, za...
Nie? Za sam czubeczek koniuszek.
Aha.
Zobacz, okraczył się.
Pięknie zacięty.
Dobra.
No. Dziękujemy.